Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Broda, to jest prezentacja postaci z LEGO Przygody. Dzisiaj zajmiemy się Lady Liberty. Tak, tak, moi drodzy, jest to postać, e, którą możemy kupić, odblokować za sto pięćdziesiąt tysięcy klocków takiej waluty w LEGO Przygodzie. Wygląda kreacja na, prawda, statuę wolności. Liberty to jest wolność po angielsku, także tak to mniej więcej wolność, taka niezależność, moi drodzy. Statua wolności, Liberty, prawda? Fajnie wygląda, bardzo ładnie, jak widzicie ma też suknię, więc jest to klocek taki złączony, ma też tą pochodnię. I proszę bardzo, czy ona może, proszę bardzo, może zaznaczać jakieś obiekty LEGO. Zaraz sprawdzimy sobie, co ona robi z tą pochodnią. O proszę, może rzucać po prostu tą, e, tą pochodnią, tak, którą ma, którą dzierży w ręku i dzięki temu niszczyć przedmioty, obiekty LEGO. Dość ciekawe rozwiązanie. Nie powiem, że nie, nie ma co tu oczywiście ukrywać. No ale dzięki temu też, słuchajcie, zyskamy troszkę funduszy na pewno. Ok, tutaj jeszcze zyskamy tysiaczek, pięknie. Bardzo ładnie. No, nie ukrywam, że potrzebne mi są fundusze na, e, moi drodzy, na, na kupno następnych postaci. No ale popatrzcie, Lady Liberty tak właśnie, a nie inaczej wygląda, słuchajcie.
How's it going?
Bardzo ładnie. Zobaczmy jeszcze jej animację walki. Taki jest, e, takie czerwone, e, klocki Lego. Zobaczmy też uderzenie z wyskoku. Nie ma żadnej takiej lepszej animacji niestety. No szkoda. To jest niestety niefajne i mi się nie podoba. Powinni chociaż już zrobić jakąś ciekawą animację do tego.
I wonder if he'll reply. He?
No ale coś widzę, że sobie niestety to darowali.
I better get back there.
Czy może się zmienić jakąś większą postać Lady Liberty? Chyba nie bardzo, słuchajcie. Zaraz sprawdzimy zresztą. Pod K nic się nie dzieje. Pod J również, więc tak nie za bardzo do końca postać jest grywalna. No ma ten ogień, który i fajnie wygląda jako statua wolności, moi drodzy. Ja tymczasem żegnam się z wami. To była prezentacja postaci z LEGO Przygody, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Pa, pa, trzymajcie się. Pa, pa. Trzymajcie się, cześć.